Była bardzo dobra, ale po prostu Swędrowski był bardzo blisko. Znamy też styl gry Swędrowskiego, to jest taka jego akcja. On lubi grać box to box, lubi też operować na wślizgu.
Teraz Deja, Śpiączka i gol! I gol dla Górników! Jest wyrównanie, wszedł przed chwilą na boisko i ma trafienie Dawid Tkacz!
Wielka praca rezerwowych, bo dużą rolę w tej akcji odegrał Śpiączka, który wygrał walkę o pozycję, a Tkacz znalazł się tam, gdzie trzeba i skierował piłkę do siatki. Górnik Łęczna zasłużył na tego gola. Czy zgadzasz się z moją opinią?
Jak najbardziej tak i te stałe fragmenty były też. Jakub Bednarczyk bierze ten ciężar na siebie. Bednarczyk kontra Mikułko. Bednarczyk! Bednarczyk! I jest trafienie na dwa do dwóch!
Mówiliśmy o tym, czy Górnik Łęczna jeszcze będzie miał swoją szansę. Najpierw tą szansę wykorzystał bodajże Śpiączka, prawda? Gra została przez arbitra, tak jak mówiliśmy, niefortunnie przerwana nieco wcześniej, ale Bednarczyk wytrzymał ciśnienie. Bednarczyk strzela gola, a Górnik swoją postawą w drugiej połowie moim